Witam w kolejnym odcinku Gunfire TV. Dzisiaj porozmawiamy znowu o szpeju, jak go nosić, co nosić i oczywiście Primal Gear. I omówimy dzisiaj taką oto kamizeleczkę w multicamie wykonaną z kordury 500D. Bardzo fajna kamizelka. Troszeczkę opowiem Wam, co tu mamy na niej, co możemy do niej przypiąć i jak to się nosi. Ponieważ zwykle nosząc w airsofcie szpej wybieramy pomiędzy kamizelką, chest rigiem, pasem albo miksujemy to sobie w różne sposoby. I w dzisiejszym odcinku omówimy, co jeżeli mamy tylko plate'a. I jest to taki plate, który jest czymś pomiędzy takimi super ultra lekkimi jump plate carrierami, a znowu ciężką, pełną kamizelką. Jest to kamizelka wykonana w dużej części jako wycinanka laserem w laminacie z kordury, dzięki czemu jest ona dużo lżejsza, bo nie mamy naszytych dodatkowych taśm, a po prostu wycięty materiał. Jako że wycięty laserem, więc idealnie, perfekcyjnie wszystko równe, wycięte. Sam materiał to również laminat na kordurze, więc bardzo mocny. Nie ma problemu z tym, że będzie nam się to przecierać, rozwalać i tak dalej. Sprawdzone od lat w zasadzie. Bardzo fajne są tutaj, jak widzicie, naramienniki, mimo że te paski mamy z jednej warstwy materiału, no to w wypadku już pasków, które siedzą na ramionach, są grube, z gąbką, wypełnieniem, żeby nam odciążały, bo jednak dużo ciężaru będzie spoczywało na naszych ramionach. Normalnie wkładamy sobie tutaj płyty balistyczne, bądź w wypadku airsoftu zwykle atrapy płyt balistycznych. Tu nie mamy ich, żeby Wam pokazać właśnie, jak lightowa jest to wersja kamizelki, ale mamy też, jak widzicie, tutaj wstawki takie, żeby sobie to oddychało chociaż trochę. I wstawiamy tutaj sobie atrapy płyty, czy to zwykłą piankową, czy taką bardziej wyprofilowaną z tworzywa sztucznego. Jeżeli ktoś chce, może nawet nosić atrapy płyt balistycznych w prawdziwej wadze lub nawet płyty balistyczne. Spoko, Primal to na pewno wytrzyma. Z tyłu również bardzo dużo wycinanych dziur, a więc możemy tutaj zamontować sobie dużo różnego szpeju na tych palcach, jakiś bukłak na wodę. Mamy tu też panel z rzepem i uchwyt transportowy również przypinany na rzep, więc z tyłu też możecie mieć naszywki. Wy ich nie będziecie widzieć, ale wszyscy inni pewnie zobaczą. Kamerbandy, czyli boczne paski, które również mają tutaj powycinane miejsca, przez które możemy sobie przepleść jakieś ładownice.
I z przodu mamy panel z trzema stokowymi, zamontowanymi już ładownicami na magazynki, ale możemy sobie ten panel zdjąć i założyć inne panele. Jeżeli mamy karabiny w dwóch standardach magazynków, czyli na przykład AR-15 i kałacha, albo kałacha i PCC na długie, wąskie magazynki w kalibrze 9 mm, to możemy sobie mieć dwie osobne wkładki, które potem tylko po prostu zmieniamy, przyczepiamy na rzep, wpinamy dwie klamry i to wszystko. Nie bawimy się w przekładanie tych wszystkich pasków, ale to też nie wszystko, bo możemy po prostu zmienić insert. Jest to kieszeń, a ładownice to tak naprawdę przegródki przyczepiane na rzep, które też możemy sobie zmienić. A więc możemy to dowolnie konfigurować. Możemy mieć dwie oddzielne kieszenie, a możemy po prostu zmieniać wkładkę w tej kieszeni na różne kalibry różnych magazynków. Mało tego, możemy też zrobić sobie z jednego inserta kaburę do pistoletu, cokolwiek. Naprawdę można tu wymyślać bardzo dużo i bardzo mocno spersonalizować sobie tą kamizelkę. Także na pewno coś ciekawego da się tutaj wymyślić. Ja przygotowałem jeszcze dwa akcesoria do przypięcia do kamerbanda po obu stronach. Jest to apteczka. Jak widzicie, jest na taśmach, które spokojnie tutaj sobie możemy przewlec przez otwory w tym laminacie na kamerbandzie. I przypinamy sobie taką apteczkę. Apteczkę możemy bardzo szybko jednym ruchem otworzyć. I tutaj mamy dużo gumek, którymi przypinamy sobie opatrunki, bandaże. Stazę zwykle trzymamy osobno. No i generalnie to, co w waszej apteczce wam będzie potrzebne. Tylko że tą apteczkę też złóżcie sobie pod, nie oszukujmy się, airsoftowe pole walki, ponieważ większość rzeczy w takiej typowej apteczce TC3 wam raczej na strzelankach się nie przyda. Nie sądzę, żeby była wam potrzebna igła do odbarczania, czy rurka nosowo-gardłowa, czy tego typu rzeczy. A więc wyposażcie sobie tą apteczkę mądrze, sensownie, jest dużo filmików o tym w necie. I naprawdę, nawet na strzelance airsoftowej warto mieć apteczkę. Nawet jeżeli wam nie będzie potrzebna, to prawdopodobnie 90% ludzi na strzelance nie będzie miało apteczki, więc to wy możecie być tym mądrym. I druga ładownica, bardzo ciekawa, również jak widzicie mamy tutaj laserowo wycinane otwory. Jest to bardzo ciekawa ładownica, bo jest to ładownica taka ogólnego zastosowania.
Czyli mamy w środku dwie dość spore kieszenie z dodatkowym panelem na rzep, a więc możemy oprócz tego, że coś jeszcze dopiąć sobie na ten rzep, na przykład jakąś kaburę, czy po prostu insert na konkretne magazynki, no to również możemy sobie zrobić taki na przykład otwarty worek zrzutowy lub naprawdę wymyśleć mnóstwo innych rzeczy, co tutaj włożymy i jak to zapniemy. Zobaczcie, że nawet rzep mamy w multicamie, ale to nie jest najciekawsze. Najciekawsze jest to, że tutaj mamy miejsce na wpięcie sobie kolejnych insertów do magazynka. W tym wypadku wpiąłem dwie gumki do różnych magazynków. A więc w tą ładownicę wchodzi nam magazynek do karabinu, w tym wypadku do M4 i dodatkowo pistoletowy. I takie coś możemy sobie przypiąć do kamerbanda i mamy dodatkowy czwarty magazynek, ponieważ tu wchodzą nam trzy, i dodatkowy krótki magazynek do broni bocznej, którą mamy na przykład na pasku. A oprócz tego kupa miejsca. Zakładając, że już tu mamy apteczkę, to możemy włożyć sobie zapas kulek, zapas baterii, kamizelkę pomarańczową, kanapki, czy nawet jakąś butelkę z wodą spokojnie tu zmieścicie, zależnie od tego, na jak długo wychodzicie w las. Tak więc to są tylko dwie przykładowe ładownice, a ja Wam zaraz pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało razem, ale wcześniej dajcie lajka, jeśli podoba Wam się film, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i napiszcie mi w komentarzach, jaki sposób przenoszenia magazynków Wy preferujecie. Kamizelka, chest, a może wszystko na pasie. A ja składam to wszystko w magiczny zestaw. I tak wygląda kamizelka po tym, jak już wszystko na nią zamontowaliśmy. Część z Was pewnie już zauważyła, a jeżeli nie, to teraz będę Wam tłumaczył, że jest to kamizelka w tym momencie, powiedzmy, że zdefiniowana dla osoby praworęcznej. Czemu tak? I czy to w ogóle ma jakikolwiek sens lub znaczenie? Otóż ma i to dość duży. Zakładamy, że jesteśmy osobą praworęczną, a więc generalnie zwykle karabin trzymamy opierając o prawe ramię. Dlatego apteczka jest po prawej stronie, apteczka zrywalna, bo nie potrzebujemy tej apteczki przez 99% czasu, a jak będziecie mieli szczęście, to nie będziecie jej ani wasi znajomi potrzebowali nigdy. Dlatego ona jest pod prawą ręką, ponieważ w prawej ręce trzymacie karabin, a więc tej ręki w zasadzie nie używacie. Natomiast z lewej strony mamy ładownicę dodatkową, oprócz oczywiście tego panelu na przedniej części kamizelki, właśnie po to, żeby był dostęp lewą ręką. Jeżeli ktoś nadal nie wie czemu, to już pokazuję. Więc mając karabin, jeżeli strzelamy czy nosimy go swobodnie, to zwykle jest on w tej pozycji, a więc macie prawą rękę zajętą, wolną macie lewą. Jeżeli teraz chcecie zmienić magazynek, czy to w układzie bullpup, czy w klasycznym, to wygodniej jest robić to lewą ręką. Prawą trzymacie nadal karabin, ewentualnie nadal nawet możecie celować. I wszystko robicie lewą ręką. I teraz sięgając do lewego boku, lewą ręką, czyli właśnie do tej ładownicy, Żaden problem. Robicie to praktycznie odruchowo, a tak naprawdę też dobrze jest sobie potrenować. Natomiast gdybym tą ładownicę miał po prawej stronie, będzie trochę problem, bo muszę już zwolnić tą rękę. O ile mniejszym problemem są ładownice tutaj, bo te możecie obsłużyć na szybko i lewą, i prawą ręką, no tyle załóżmy, że te magazynki nam się skończą i zostaje nam tylko ten jeden ostatni. Tutaj nie ma problemu. Sięgam do lewej strony bez problemu. Lewą ręką do prawej. Jak ktoś jest chudy, może sięgnie. Ja nie sięgnę, muszę zmienić rękę. I w tym momencie, jeżeli zmieniając magazynek prawą ręką, ktoś wyjdzie mi przed lufę, tu mam jeszcze jakieś ostatnie kulki, no to niestety prawdopodobnie nie zdążę już do niego strzelić. Dlatego te ręki nie puszczamy z karabinu i wszystko najlepiej robimy lewą ręką. To samo jest z magazynkiem pistoletowym. Dlatego też zobaczcie, że w tej ładownicy mamy też magazynek pistoletowy zapasowy również po lewej stronie. Zasada jest taka sama, będąc praworęcznym. Trzymacie pistolet w prawej ręce, więc dużo wygodniej zmieniać magazynki lewą ręką. Taka to filozofia, ale bardzo prosta i bardzo łatwa, jeżeli ktoś tego nie wie albo jeszcze nie miał okazji się nauczyć. I teraz apteczka. Apteczka jest po prawej stronie, bo tak jak mówiłem, zwykle z niej nie korzystacie, ale jeżeli już z niej korzystacie, to i tak zwykle odkładacie karabin, bo do korzystania z apteczki przydatne są obie ręce. I wtedy odkładając karabin, na przykład na bungee czy na jakimś innym slingu, po prostu prawą ręką zrywacie, wyciągacie to, co Wam potrzebne. Jakby tutaj już nie celujecie i nie strzelacie. Nie robi się tego w jednym czasie, bo zwykle raczej tak się ustawia, żeby albo strzelać, albo komuś pomagać. I dlatego apteczka z prawej strony. Z tyłu nic nie przyczepiliśmy, ale tu jest miejsce właściwie albo na plecak hydracyjny tak zwany, czyli po prostu bukłak z wodą w pokrowcu albo plecaku. Ewentualnie czasami, jeżeli gramy drużynowo i wchodzimy w kilka osób do jednego budynku lub czasem nawet jednego pomieszczenia i jesteśmy zgranym teamem, to czasami tutaj nosi się magazynki dla kolegów. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale wyobraźcie sobie, że wchodzicie do budynku we trzech, jesteście bardzo blisko siebie, jeden za drugim, praktycznie trzymając sobie ręce na ramieniu i kończą wam się magazynki, bo macie na przykład tylko trzy. No ale kolega przed wami na plecach ma kolejne trzy, więc bez problemu sięgacie, wymieniacie i używacie magazynków kolegi. To akurat dobrze, żeby wszyscy mieli ten sam karabin albo przynajmniej tą samą grupę magazynków. Ale jednak myślę, że 90% osób na kamizelce z tyłu nie nosi albo nic, albo bukłak z wodą. W CQB, jeżeli będziecie grali przez 30 minut, a potem pójdziecie na respa, nie ma to znaczenia, ale biegając kilka godzin po lesie, zawsze warto mieć te 2-3 litry wody na plecach. Wygodne i praktyczne. Oczywiście ta kamizelka, jak zauważyliście, pewnie nie ma wkładów, ale z wkładami ciężko ją było założyć na wieszak. Zwykle z tyłu wkładamy jakiś panel, a tak naprawdę zazwyczaj atrapę płyt balistycznych, żeby ta kamizelka Trzymała sztywność, wyglądała lepiej i też lepiej się układała. Możemy założyć zwykłe piankowe, które są miękkie, wygodne, ewentualnie plastikowe atrapy płyt, które są już bardziej wyprofilowane, albo jakieś kosmiczne, które mają w ogóle wagę oryginałów, jeżeli bawimy się w jakieś mini-simy i czasami zdobywamy punkty za właśnie realistyczne atrapy płyt balistycznych. Także nie zapomnijcie, żeby takiego jumpa czy plate carriera po prostu czymś wypełnić, bo sam nie będzie się dobrze układał i będzie po prostu Wam jeździł góra-dół. Z przodu, jeżeli ktoś lubi, można jeszcze tutaj zamontować sobie panel, admin panel tak zwany, na którym możecie przyczepić sobie jeszcze więcej naszywek, małą ładownicę na magazynek do pistoletu, bądź jakieś dokumenty, mapy, tego typu rzeczy. Albo kaburę, jeżeli ktoś jeździ samochodem, to chyba jest najbardziej praktyczne wtedy mieć właśnie pistolet i kaburę tutaj. Trochę to jest problematyczne z wyciąganiem magazynków, bo pistolet może nam o nie zahaczać. No ale różne eko, różnie ludzie lubią, więc możecie to rozbudować właściwie tak jak chcecie. To jest tylko przykład, jaki my Wam pokazaliśmy, jaki zmontowaliśmy z Leszkiem na szybko, ale oczywiście ta ilość taśm, miejsc powoduje, że możecie tu naprawdę zrobić co tylko chcecie i co wymyślicie. No i tak naprawdę kamizelkę trzeba zmontować pod siebie i bardzo rzadko wychodzi to za pierwszym razem. Bardzo często jest tak, że tę ładownicę przepinacie z każdą strzelanką trochę bardziej w bok, trochę bardziej do tyłu i jakby szuka się tego idealnego ułożenia wszystkich ładownic. I przyznam, że czasami trwa to latami. Ja mimo tego, że mam kilka kamizelek i tak ciągle coś w nich zmieniam, ciągle eksperymentuję. I chyba to jest nawet fajniejsze niż noszenie wszystkiego zawsze tak samo. Tak więc bardzo polecamy takie modułowe kamizeleczki. Jest bardzo dużo zabawy z nimi, czasami aż za dużo.